Cześć. Znajduję się na łowisku Pieszczenko. To łowisko znajduje się w Polsce północnej, niedaleko miejscowości Zblewo. To małe, kameralne jeziorko, na którym znajduje się kilka stanowisk na jednym brzegu. Drugi brzeg, który tutaj widzicie, jest wolny, tam się nie łowi, więc kawał wody do obłowienia i zaczynamy naszą trzydniową zasiadkę. Mam nadzieję, że będzie owocna. Woda jest tutaj dosyć płytka, około dwóch metrów, słabo prześwietlona, ale z tego co słyszałem, pływają tutaj porządne karpie i na nie właśnie przyjechaliśmy. Na razie jeden zestaw mam wywieziony, no mniej więcej, mniej więcej na środek, pod taką kępę grążeli, a drugi zestaw na przeciwległy brzeg, naprzeciwko mojego stanowiska. To podobno jedne z najlepszych miejscówek. Dzisiaj za chwilę dojedzie jeszcze Maciek, jutro dojedzie Jarek z naszego teamu Mega Fish. No i jak zwykle we trójkę będziemy karpiować. Pogoda zapowiada się fajna, ma nie padać, więc podejrzewam, że będzie super jak zawsze. Trzymajcie się i do zobaczenia.
Waleczny to był jak...
No i proszę Państwa, pierwszy karp z Pieszczenka na macie. Zobaczmy, na co wziął. Kulka czternastka, cream seed. Dobra, już wypiąłem, dobra, okej.
Udało się dobrze. A, kurwa jeszcze.
Na taki zestaw ee, Ronnie Rig, kuleczka czternastka. Połakomił się ten karp. Jeszcze raz. Się trochę wyszaleje. No już. Proszę. Piękny karpik. Zaraz go zważymy i wróci szczęśliwie do domu. Wypuszczamy. No. Wychodź. Wychodź. No. Poszedł.
I pierwszy karp na Pieszczenku zaliczony. Waga czternaście sześćset. Oby następny był większy. Tak przy okazji tylko powiem, że...
I, i szybciej.
Co?
I szybciej.
A, no tak. Tak przy okazji tylko powiem, że o drugiej czterdzieści pięć miałem odjazd spod przeciwległego brzegu. Podejrzewam, że ryba podobnej wielkości, ale niestety zestaw utknął w kołkach, popłynąłem łódką, no i ryby już tam nie było. Tylko mogłem odciąć, <laughs> odciąć końcówkę zestawu, ale myślę, że dzisiejszy dzień nas jeszcze zaskoczy. Na razie.
Jak?
No i sytuacja z poprzedniej nocy się powtarza. Zapadł zmrok i karpie zaczęły żerować.
Oby.
Był emocjonujący hol, szczególnie tutaj pod brzegiem, bo karp wszedł nam w drugą wędkę, ale w końcu udało się nam z Maćkiem go szczęśliwie lądować. No to co? Do góry. Na co on wziął? Zobaczmy. Orzech. Orzech ty tygrysi z kukurydzą. Dobra. Udało się szczęśliwie wypiąć. I na taki o zestaw yy, ziarno orzecha tygrysiego podbite sztuczną kukurydzą. I to mniej więcej o tak sobie balansowało tutaj nad powierzchnią. Dobra. Obowiązkowe odkażenie,
Odświeżacz do ust.
te odkażenie pyska.
I nie, wa- i nie walczył tak jak tamte.
O, nawet, nawet przebija szesnaście, tak. Patrzę tu, że szesnaście sto, bo była wytarowana.
A, tak, tak, tak.
No, no szesnaście sto. Dobra.
Płyń po morzach i oceanach i wracaj większa.
A, karpiku. Ładny jesteś, podobasz mi się. Pysk jaki wielki. Dobra.
Płyń, węgorzu. No, spierdalaj.
Pójdzie? Pójdzie. Poszedł. Od razu.
Do zobaczenia za cztery kilo.
Proszę?
Do zobaczenia za cztery kilo.
Słuchajcie, na co łowimy? Co daje efekty?
Na ciasto.
Nie. Slip the rig.
Na pęczak.
Slip the rig na plecionce. Zobaczcie, to jest dosyć duże, duże ma to takie ramię swobodnego ruchu. Ten rig. No i tak jak mówiłem wcześniej, sztuczna kukurydza pływająca pod spodem, ziarno orzecha tygrysiego, takiego właśnie w zalewie dodatkowej w takim syropie. I to przed chwilą dało rybę szesnaście sto. Także ziarenka moje dopalone wrzucam do łódki. Trzeba pamiętać, żeby odbezpieczyć haczyk, tak, żeby ryba miała szansę się zaciąć. I lecimy. Lecimy z materiałem do wody. Tu nasze stanowisko. Stanowisko numer dwa. Dwa. No, w ciągu dnia niewiele tutaj się dzieje. Jest gorąco, nawet powiedziałbym upalnie. Wszystkie brania są no, w nocy albo późnym wieczorem, albo wczesnym rankiem. Na razie czekamy. Jak coś złowimy, to oczywiście pokażę. Trzymajcie się, cześć. Łowisko Pieszczenko, stanowisko numer cztery.
Tomek, przestań, kurde, nie ma żadnej ryby. Jarosławienko.
Jarosław C.
Polska.
Polska! A, już widzę, co się stało. Dwie wędki splątał.
A, myślałem, że hemoroidy.
Nie, <laughs> nie, widzę, widzę. Ma po prostu jedną wędkę na drugiej zaczepioną. No i kolejny karpiszon wylądował na naszej macie. Na co wziął? Wziął na miks ziarenek Slip the Rig. Kukur- o, po prostu tylko ruszyłem haczyk i haczyk sam wypadł z pyska rybie, także był lekuteńko tylko zahaczony. Zaraz go wyciągniemy, żeby go odhaczyć od zestawu. Odkazimy go od razu.
No. No, uspokój, uspokój się trochę. Dobra, teraz go zważymy. Za chwilę najwyżej porobimy. I takie piękne karpiki. O! Teraz go chwycę. Można złowić na łowisku Pieszczenko. Polska Północna. szesnaście sto i zaraz ryba cała w dobrej kondycji wraca do wody. Wypuszczamy. No. Idzie? Idzie. No. Tam musisz.
Jeszcze nie wierzę.
Karpiu trochę zdezorientowany. Poszedł. Witam ponownie. Znajdujemy się na łowisku Pieszczenko, Polska Północna, niedaleko miejscowości Zblewo. Właśnie kończymy tutaj w naszym megafiszowym teamie naszą trzydniową zasiadkę karpiową. No i jak zwykle przyszedł czas na podsumowanie. W ciągu tych trzech dni, bo przyjechaliśmy w czwartek późnym popołudniem, do niedzieli mieliśmy łącznie sześć brań, z czego udało się wyciągnąć pięć ryb i na te pięć ryb dwie to były leszcze i to całkiem spore i trzy karpie. Ale oczywiście my tu przyjeżdżamy po te największe karpie. Waga ryb piętnaście szesnaście kilogramów, to znaczy pierwszy to był czternaście sześćset, dwa kolejne, czyli dwie kolejne nocki to po szesnaście sto. Z tego, co dowiedziałem się tutaj od kolegów ze stanowiska numer jeden, stałych bywalców, ta górna granica wagi karpi to jest w granicach siedemnastu do dziewiętnastu kilo. Podobno rekord łowiska to jest nieco ponad dwadzieścia, więc to były ryby no, raczej w tej, w tym górnym pułapie tego, co można tutaj złowić, chociaż podejrzewam, że za parę lat, łowisko działa od tego co wiem, od czterech lat, myślę, że będzie można tutaj z wynikiem dwucyfrowym na początku wyjeżdżać na koncie z tego łowiska. Natomiast to, co urzeka, to, co jest najbardziej tutaj ciekawe, to jest kameralność tego łowiska. Są tylko cztery stanowiska, po jednej stronie brzegu, po drugiej stronie jest zakaz łowienia.
Te stanowiska są bardzo dobrze oznaczone, są wbite słupki z jednej i z drugiej strony, żeby było wiadomo, gdzie są granice. To stanowisko, na którym się znajdujemy, jest w stylu angielskim, wysypane żwirem. To też ma swoje plusy. Brzegi obite są palami drewnianymi. Stanowisko trzy i cztery, które są za moimi plecami, to typowe pomosty. Także bardzo dużo śpiewających ptaków, szczególnie rano. Super pogoda akurat nas tutaj zastała, więc tym bardziej jesteśmy zadowoleni. Także no, generalnie wyjazd na plus i to na duży plus, fajne ryby. Może nie było zbyt wielu tych brań. Pierwszej nocy pierwsze branie spiąłem rybę. Ona zaparkowała w kołkach po przeciwnej stronie brzegu. No już nie dało się, że tak powiem, jej odczepić, ale trzy kolejne karpie udało się scholować. Jedno branie było ze środka, spod takiej kępy grzybienia białego, a pozostałe brania to wszystko przeciwległy brzeg i trzciny, także no parę metrów od tych trzcin tam wywoziliśmy zestawy i nęciliśmy, i no i to dawało efekt. Natomiast nie ukrywam, że trochę zawiodło mnie stanowisko numer trzy, ponieważ tam nie mieliśmy nawet brania. Woziliśmy te zestawy również na przeciwległy brzeg. Jedną dobę wędka stała blisko pomostu, z rzutu w bok i to niestety żadnych efektów tam nie dawało. Także jedyne stanowisko, z którego tych trzech, które tutaj obsadziliśmy we trójkę, czyli dwa, trzy, cztery, to tylko dwójka dała ryby. Oczywiście nasz wyjazd jeszcze się nie zakończył, jeszcze zostało nam z godzinę, dwie łowienia, ale raczej nie sądzę, żebyśmy coś wyholowali, ponieważ te wszystkie brania to była druga, trzecia nad ranem, szósta, no w tych granicach, dwudziesta trzecia, także to wszystko po ciemku lub wczesnym rankiem. W ciągu dnia nie mieliśmy żadnego ruchu na wędkach, zmienialiśmy miejsca, zmienialiśmy zestawy, ale to w ciągu dnia, czyli piątek, sobota, no i dzisiaj już jest niedziela, to efektu nie dawało. Ogólnie jestem zadowolony, byłem tutaj pierwszy raz i podejrzewam, że tu jeszcze wrócę. Trzymajcie się i do następnej zasiadki. Cześć.